Witam. Następna nowość w naszej wypożyczalni jest to zacieraczka do betonu elektryczna, silnik jednofazowy, 600 mm średnica robocza. Zacieraczka wyposażona jest w 4 łopaty zacierające o zmiennej regulacji tego natarcia. To natarcie regulujemy poprzez pokręcanie. Tak jak widzimy, bardziej się chowają łopaty lub mniej. Do kompletu jest też talerz zacierający 600 mm. Montujemy go w ten oto sposób. A żeby nam nie wypadał, podnosimy kąt łopat i dodatkowo regulacja tej rączki dla osób wyższych, dla osób niższych. Bardzo prosta w obsłudze maszyna. Można stosować ją do zacierania posadzek z jakimiś posypkami, czy to cementową posypką, bądź każdą inną. Zapraszam.